Zagrałem sobie FIFA Mobile dwa. No i gramy. Teraz Mbappé strzał. I dobra, skill game wygrany. I teraz przechodzimy do następnego skill game'u, którym będzie... Co będzie następnym skill game'em? No i gramy, biegniemy z piłką Eric Dier. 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 Strzał. Nie ma strzału, ale dobra, wygrany skill game. Teraz odbierzemy sobie te trzysta World Tokenów. No i teraz tutaj sobie zagramy mecz. No i gramy. Teraz w osiemnaście minut trzeba strzelić cztery bramki, żeby wygrać ten mecz. Tutaj nie ma dogrywek. Pamiętajmy o tym. Tutaj remis nic nam nie daje. Szoloj jeden do trzech. A więc teraz Immobile, Insigne, Jorginho. I teraz Ronaldinho. Mbappé, Kylian Mbappé i Ronaldinho. Bramka dwa do trzech. siedemdziesiąta ósma minuta meczu. Barella, Immobile, Bolla, Mbappé, Szoloj, Szoloj. trzy do trzech, osiemdziesiąta pierwsza minuta meczu. I teraz Immobile, Insigne, Barella, Szoloj, Ronaldinho, Ronaldinho i nie ma bramki. I teraz dośrodkowanie. Ronaldinho, Szoloj, nie ma bramki. Będzie kolejny rzut rożny. Ronaldinho dośrodkowanie. Ronaldinho, Marquinhos. Nie ma. Będzie kolejny rzut rożny. Ronaldinho dośrodkowanie, Szoloj, nie ma bramki. I teraz strzał i Marquinhos. I jest prowadzenie cztery do trzech. Idealny strzał Marquinhosa, niczym zawodnik, co na co dzień strzela bramki. Może na co dzień to nie, ale co mecz. O. I teraz Donnarumma. No i wygrany mecz, a więc teraz odbierzemy sobie jeszcze World Tokeny. No i World Tokeny razem z tymi, z National Pointsami.
No i dobra, teraz przechodzimy sobie do Around the Token. I tutaj będą cztery paczki za, z koła z możliwością trafienia zawodnika dziewięćdziesiąt plus overall. No i są skill boosty. Kolejna paczka i... I jest zawodnik dziewięćdziesiąt plus overall i to będzie Islandia, a więc to będzie dziewięćdziesiąt trzy overall. Tak, Gretarsson. Czyli najgorszy traf, jaki mógł być. Jakby się sto, sto plus zawodnik trafił, to by było dobrze, ale tak to nie będzie, dobra. Teraz przechodzimy sobie do National Match i w National Match zagramy sobie mecze. Pierwszy mecz z Islandią. No i gramy. Tutaj w dziesięć minut trzeba strzelić co najmniej jedną bramkę, żeby wygrać ten mecz. No i Eric Dier zdobywa pierwszą bramkę w tym meczu i być może zwycięską. Helgason, Helgason. Szoloj. Ronaldinho. Mbappé. I już prowadzenie dwa zero. Sigurdsson, Johannesson, Marquinhos, Johannesson, Augustinsson i teraz Mbappé. Mbappé zagranie do Szoloja i jest trzy do zera. No i zwycięstwo trzy do zera. Continue. World token razy pięćdziesiąt. I teraz gramy kolejny mecz. No i gramy. Teraz mecz z Rumunią. I teraz Pola. Mbappé. Szoloj, nie ma spalonego. Szoloj! Strzał Szoloja! I nie ma bramki.
Alibec, Kral. Mbappé i zagranie do Szoloja, Szoloj! I Szoloj odgrywa do Ronaldinho, który strzela bramkę na jeden do zera. Marin. I teraz Mbappé nie. Nie ma piłki. W posiadaniu drużyna, która prowadzi w tym meczu i teraz strzał zza pola karnego obroniony przez bramkarza i teraz Ronaldinho. Neymar strzelał głową, ale piłka nie poleciała w światło bramki. No i teraz zagramy sobie zaraz kolejny mecz, continue. No i National Heroes World Token razy pięćdziesiąt. osiemdziesiąta minuta meczu i dziesięć minut na strzelenie jednej bramki. A więc gramy! I teraz dośrodkowanie Ronaldinho! A i nie ma bramki. No i teraz Irlandia Północna od, od bramki. Luis, Washington, Washington. Neymar faulował. I od rzutu wolnego Irlandia Północna. I teraz Magennis, Marquinhos. Zagranie do Martineza. Martinez wybija piłkę. I teraz Saville. Saville. Washington. Bolla. Mbappé. Szoloj. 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 jeden zero i jest zwycięstwo w tym meczu. Ravery. Davis. Davis. Magennis. Magennis. No i koniec. Zwycięstwo i awans do kolejnego meczu. A więc zwycięstwo jeden zero, ale to jest i tak poziom łatwy. Ale najciężej no to się na tym trybie hard gra, bo tam no to już w tych meczach no to trzeba co najmniej z dwa razy grać, bo ciężko tak się gra, ale dobra, gramy kolejny mecz.
No i tutaj ten, jak to się nazywa, no. Yy, mm, będziemy sobie grali. Ale o, od siedemdziesiątej piątej minuty. No i tak. Skład Nowej Zelandii jaki jest, zaraz zobaczymy. O, taki skład Nowej Zelandii. A więc takim składem będzie grała Nowa Zelandia. I teraz broni to Martinez. Martinez. No i gra to ten mecz. Wood, Wood, Dier, Augustinsson, Marquinhos, Kral, Bolla, Neymar, Szoloj, Ronaldinho, Neymar, Mbappé! Jest jeden do jednego, osiemdziesiąta trzecia minuta meczu. I bramka na jeden do zera. A więc teraz Wood, Garbett, Bell, Neymar, Mbappé, Neymar, Neymar, zagranie do Mbappé, Mbappé do Neymara, Neymar, Kral, Szoloj. No i nie. I ten mecz będzie przegrany, no nie wierzę, po prostu nie wierzę. Bell, Bell, Wood, Wood, Singh, Stamenić, Kral, Bolla, Neymar. No nie, przegrany ten mecz.